Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Cynk. Dobre humorki, mam nadzieję, że macie. Co możemy? Monika Kociołek, nie macie tu, nowa piosenka. Ogólnie ja osobiście uważam, że Monika Kociołek ma bardzo duży talent i uważam, że nadaje się na piosenkarkę. Pierwsza piosenka jest bardzo, bardzo fajna, słuchałem ją już kilkadziesiąt razy, jest naprawdę fajna, wchodzi w ucho i w ogóle ma głęboki przekaz. Jedyne, co mi się tam nie podoba, to po prostu taniec ten z tym człowiekiem, ale to wiecie, to jest kwestia gustu tak naprawdę, ale piosenka sama w sobie bomba. Łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, proszę państwa. Albo będzie dobra, albo będzie kiepska. Nie wiem, ale z tego co widzę, łapki w górę duże poszły, więc wychodzi na to, że tu nam się piosenkarka kreuje. Bardzo fajnie. Lecimy. Skrzypce.
Dzień, w którym serce pęka na pół. Widzę cię, a za chwilę nie ma cię tu już. Daj mi czas, muszę się pozbierać. O, daj mi czas, tak trudno jest pożegnać. Nawet jak zabraknie fal i jakby zgasły miliony gwiazd, chcę ujrzeć ostatni raz, niech płyną łzy, utonę w nich. Ciągle spotykam cię w snach, czuję gdzieś obok, jesteś blisko, tak. Chcę ujrzeć ostatni raz, niech płyną łzy, utonę w nich.
Przepraszam was bardzo, ale nie chwyta mnie po prostu. Ona ma bardzo ładny głos i ma talent, ale nic mnie nie chwyta w tej piosence na chwilę obecną. Ani głos, ani tekst, ani sposób, w którym śpiewa. Mało emocjonalny jak dla mnie, ale możliwe, że po prostu, no nie wiem, no dla mnie to jest mało emocjonalne, a próbuję być taka emocjonalna. No ale no nie wiem, może za którymś x razy lepiej będzie mi się słuchało.
Czas tak minął na mnie ubłaganie, ale miłość we mnie zostaje, zostanie na zawsze.
Nie podoba mi się tempo w tej piosence.
Dałeś mi czas, a ja nie mogę się pozbierać. Dałeś mi czas, a tak trudno jest pożegnać, nie chcę żegnać się.
O, piękne skrzypce.
Nawet jak zabraknie fal i jakby zgasły miliony gwiazd, chcę ujrzeć ostatni raz, niech płyną łzy, utonę w nich. Ciągle spotykam cię w snach, czuję gdzieś obok, jesteś blisko, tak. Chcę ujrzeć ostatni raz, niech płyną łzy, utonę w nich. Otwórzcie bramy do nieba, Boże mu przebacz.
Końcówka dużo lepsza. No. Tu, o Jezu, kolejna piosenka się zrobiła. Końcówka dużo, dużo lepsza, powiem wam szczerze. Końcówka dużo, dużo lepsza. Tutaj mi się bardziej podobało. Ale tu jakby nie pasuje mi tempo, za dużo, jakby nie wiem, za dużo chciała pokazać po prostu swoich umiejętności, a czasami mniej znaczy więcej. Natomiast powiem wam szczerze, no końcówka dużo lepsza, głośniejsza muzyka, dużo bardziej pasuje do tego, jak ona śpiewa i wtedy to, że ona tak dużo efektów robi, plus tak dużo głosu swojego pokazuje, pasuje, bo jest bardziej dudnienie muzyki, ale jak to robi się wyciszone, to jest, powiem wam szczerze, ciężkie do słuchania dla mnie.
O, daj mi czas.
No dla mnie to nie pasi po prostu. Po prostu mi nie pasi, ale skrzypce są przecudowne tutaj, jak zagrała tutaj skrzypcami. To chyba ona grała, nie? Gdzie to było te skrzypce? Gdzieś tutaj były te skrzypce. No pięknie to brzmiało. Tutaj były. No tu były. Ślicznie to brzmiało.
Nawet jak zabraknie
I jak mocniejsza muzyka, to bardziej pasuje. Tutaj pod końcówkę dużo lepiej.
fal i jakby zgasły miliony gwiazd.
Tu mi bardziej pasuje, ale cała piosenka, no nie, dla mnie średniak. Dla mnie średniak, ale ona może mi się bardziej spodobać, kiedy będę ją słuchał częściej. Natomiast aktualnie to jest taki dla mnie średniak. Ni kiepska, ni ta. Może gdzieś w tle lecieć ogólnie. Ale ja tu nie wyczuwam żadnych emocji jakichś specjalnych. Przynajmniej ja, nie? Ale to wiecie, to jest kwestia indywidualna tak naprawdę. Jedni wyczują, drudzy nie wyczują. Ja nie wyczuwam nic w tej piosence, żadnych emocji, żadnych tych, ale ta piosenka, ja mam wrażenie wręcz, że ona się stara być emocjonalna, ale jakoś jej nie wychodzi. Ale to wiecie, no kwestia gustu tak naprawdę. No nie wiem, to jest średniak dla mnie. Po prostu zwykły, normalny średniak. W tle gdzieś może lecieć jak najbardziej, ale to tyle, to jest moja opinia. Gówno znaczy, ale jest.